Yo, siemano wariaty. Dzięki Barti za nominację. A zrobimy to tak. Yo, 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 yo.
Tune Seeker on the track.
Nie było mnie od lat, już tutaj za majkiem, tym bardziej dzięki Bart za tę nominację. Puszczam beat Klimat Light, ogarniam tę sytuację i pierdolne wersy tak, że aż spadną ci papcie. Jak rapy mają być szczere, to kurwa biorą nam beret. Media kręcą aferę, chcą wprowadzić reżim cwele. Wierzycie w ten COVID, kurwa, bardziej niż Boga. Wszyscy jesteśmy zdrowi, wie o tym służba zdrowia. A rap dziś pałes się, to daje styl na podwórka. Tu gdzie płonie pięć G, ale tylko o bibułkach. Nie wiem jaki jest cel i dlatego się wkurwiam, bo w sumie chuj wie, co planuje Casey spółka. Dziś znów jestem raperem i zwrotkę se puszczam w teren. W sumie to fajny challenge, a intencje mamy szczere. Na schronisko puszczę przelew, widzę w tym większy interes, zamiast łożyć na coś, co faktycznie problemem nie jest, yo. Aha, i teraz nominacje. Bazi, Tomiko, Diset, Jacek Kurski i nominacja zagraniczna R A The Rugged Man. Dziękuję bardzo.